Ale sypło na Podkarpaciu. Ja cię kręcę. <laughs> Ledwo co wyjechałem z garażu.
Hallo.
O, ja.
Ein Weg. Und alleine, ja.
Alleine, ja.
achtzehn neunzig. zwanzig. fünfzig. Und der Beleg, ja, bitte.
Merci. Można wysiąść z samochodu i sobie na górny pokład. Właśnie wypływam promem. O, tam stoi mój samochód. Idę na górny pokład. Jest, stoi B M K. <laughs> Pierwszy raz płynę promem, e, z samochodem. O, można jeszcze, można jeszcze wyżej wyjść. piętnaście euro kosztuje bilet na prom. A zimno jak pierun. Wejdę tu do restauracji. Czy, czy jak? Czy tu jest... Aha! Tu jest chyba dla pasażerów. A, to jeden prom odpływa, a drugi już przypływa. Na dole są auta.
O kurde, jak wieje na dziobie. A masakra. Masakra, zimno. Idę na dół. Wsiadam do auta, bo zimno jak pieron. No i jedziemy. Witamy w Konstancji. No i przybyłem na miejsce zakwaterowania. Tu jest kościół, a tu jest plebania. No i ja właśnie tutaj mieszkam. <laughs> No oczywiście kto ogląda mnie dłużej, to wie o tym, że ja tu już mieszkałem kiedyś. E, nie pamiętam, który to był rok. No jakiś czas temu już mieszkałem. Jest to na filmach uwidocznione. No i wróciłem z powrotem <laughs> do tego miejsca znowu, ponieważ Szwajcaria jest mała. Mieszka tu oprócz mnie jeszcze dwóch kolegów. Jeden Słowak, drugi jakiś taki młody chłopak. Nie wiem jakiej narodowości. No i tu sobie wchodzimy na plebanię. Muszę światło, światło muszę zapalić.
Tutaj mieszka ksiądz. Jak widać, obchodził już osiemdziesiąte urodziny. A ja idę tu do góry. To jest ta plebania. No, to jest kuchnia. Tu jest jakaś tam łazienka. No, jestem w pokoju. Już się częściowo wprowadziłem. Tak to wygląda. No ja ogólnie tą plebanię znam. siedemset pięćdziesiąt franków na miesiąc.